Witam, w dzisiejszym materiale pokażę, jak przeprowadzić kontrolę i ewentualne uzupełnienie stanu oleju w automatycznej skrzyni biegów. Skrzynia biegów 4HP 24A CML w Audi A8 4.2. Na przykładzie mojego samochodu, może się komuś przyda materiał. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście garaż, czyli kanał lub jakiś podnośnik. Zestaw kluczy, czyli do de facto korka stanu poziomu, klucz 22. Na pewno będzie potrzebny jakiś laptop i oprogramowanie WAG, żeby sprawdzić temperaturę oleju, dlatego że temperatura, jaka nas interesuje oleju, to jest 30 do 35 stopni Celsjusza. Jak to będziemy robili? Więc podpinamy interfejs do auta, wybieramy sterownik skrzyni biegów blok 004, pozycja 1, jest to temperatura oleju ATF. Obserwujemy, aż osiągnie ona wartość 30 stopni, podkładamy dużą miskę lub jakieś naczynie pod skrzynię, odkręcamy śrubę, którą wskażę za chwilę, spustu oleju. Śruba jest dokręcona dosyć dużym momentem, 80 Nm, więc będzie ciężko. Ale jakoś, że tak powiem, jeżeli ja dam radę, to każdy inny też. Więc tak, obserwujemy temperaturę oleju, osiągnie ona 35 stopni. Olej wtedy powinien delikatnie wyciekać przez otwór kontrolny, a w przypadku jego nadmiaru należy pozwolić mu wycieknąć. No, z praktyki wiem, że nigdy nie ma, prawie nigdy nie ma nadmiaru i zawsze trzeba coś tam uzupełnić. Chyba że skrzynia naprawdę jest bardzo szczelna. Ja mam skrzynię na szczęście bardzo szczelną, ale kontrola jest jak najbardziej wskazana. Za chwilę pokażę, jak to wygląda od strony kanału. Więc tak jak już wcześniej powiedziałem, cała miska, tu ma właśnie śrubę na klucz 22, jest to nasza śruba kontrolna. Pod spodem jest korek spustu oleju do wymiany, ale nas to w tym momencie nie interesuje. Należy odkręcić korek, oczywiście przy pracującym silniku, bo jeżeli zrobimy to na postoju, to olej, że tak powiem, będzie nam wypływał cały czas. Podczas kontroli silnik musi pracować ze względu na to, że ssak, który jest w środku, on cały czas ten olej pobiera, a stan oleju w misce musi być kontrolowany przy pracującym silniku właśnie.
Parę słów na temat oleju. Olej ATF w moim akurat przypadku jest to Mobil, tak jak widać na filmie. Prawdopodobnie, nie daję sobie ręki uciąć, ale w dużym prawdopodobieństwie jest to olej taki, jak był oryginalnie zastosowany. Wcześniej już przeprowadzałem wymianę tego oleju, także taki wlałem i takim uzupełniam, jeżeli są jakieś braki. Narzędzie, jakie zastosuję do uzupełniania, to typowa strzykawka o dużej pojemności i wężyk. I jeżeli będzie brakowało oleju, nabieram sobie z pojemnika z olejem i po kawałku uzupełniam niedobory tego oleju, jeżeli jakiekolwiek będą oczywiście. Nie? Może i to będzie żmudna praca tą strzykawką, ale pewna. No i kiedy zobaczymy, że olej zaczyna się przelewać, tak jak to widzimy tu, musimy korek zakręcić. No i kontrola i uzupełnienie zakończone. Po dokręceniu korka należy sprawdzić, czy czasami olej nie sączy się spod korka. Jeżeli daliśmy nową uszczelkę, nie powinno być wycieków. Po uzupełnieniu stanu, jeżeli jakieś tam były niedobory, należy pobawić się troszeczkę skrzynią. Wtedy olej zostaje rozprowadzony po skrzyni równomiernie. No i to by było na tyle. Dziękuję.